Przeprowadź odpowiednie obliczenia i odpowiedz, czy po zmieszaniu równych objętości roztworu CaCl2 i tego roztworu wytrąci się osad. Czyli nasze pytanie jest odnośnie osadu CaSO4. Czy taki osad nam się wytrąci? No dobra, no to wypisujemy dane. Czyli tak, zmieszaliśmy dwa roztwory, więc robimy sobie metodą kubełkową. Mamy jeden roztwór, mamy drugi roztwór i w wyniku tego ma powstać nam roztwór trzeci i to tutaj się zastanawiamy, czy wytrąci nam się osad. Co wiemy o roztworze pierwszym? Roztwór pierwszy to jest CaCl2. I teraz tak, stężenie 0,05 mola na decymetr sześcienny i Na2SO4 i tutaj stężenie jest równe 0,05 mol na decymetr sześcienny, czyli tak samo. I tyle rzeczy wiem, tak? A nie, wiem jeszcze, że zmieszano równe objętości, czyli V1 i V2 są sobie równe. No dobra. Mam jeszcze iloczyn rozpuszczalności, to zapiszmy sobie równanie osadu. CaSO4, strzałki w dwie strony, Ca2+ plus SO4 2-. I tutaj wiemy, że IR, ja wolę KSO. KSO jest równe 4,93 razy 10 do minus piątej. No dobra. Możemy w takim razie przejść do rozkminy naszego zadania, czyli co musimy tutaj zrobić, żeby je rozwiązać. Ja tekstu powyżej nie czytam, bo tekst powyżej to może mnie na manowce wyprowadzić, bo wiem, co oznacza iloczyn rozpuszczalności. Iloczyn rozpuszczalności to jest iloczyn stężenia jonów, które są w równowadze. Czyli ja na to patrzę w ten sposób. Jak mamy stężenie, może trochę ładniej będę pisał, jak mamy stężenie Ca2+ razy stężenie SO4 2-, to to jest mój iloczyn jonowy, a to jest mój iloczyn rozpuszczalności. No dobrze, i teraz to jest wzór, tak? Natomiast my musimy sprawdzić, jak ten iloczyn jonowy ma się w stosunku do KSO, bo musicie pamiętać, że jeżeli iloczyn jonowy jest większy, to wtedy na pewno wytrąci się osad i roztwór nad osadem będzie sukcesywnie zmniejszał stężenie jonów Ca2+ i SO4 2- Czemu będzie towarzyszyło wytrącanie się osadu CaSO4 i do momentu, aż w roztworze nad osadem pojawi się odpowiedni stopień nasycenia roztworu tymi jonami, tak? Czyli ich iloczyn będzie równy KSO. Wtedy osad przestaje się, powiedzmy dodatkowe porcje osadu przestają się strącać i jest jakieś względnie stałe stężenie jonów w roztworze nad osadem, czyli tak zwanym roztworze nasyconym jonami Ca2+ i SO4 2-. Czyli musimy zobaczyć, czy jest większy. Jeżeli jest większy, to na pewno będzie osad. I wtedy odpowiemy poprawnie na pytanie. Czyli co my potrzebujemy do policzenia, czy jest większy? No musimy znać stężenie jonów Ca2+ i musimy znać stężenie jonów SO4 2-, ale w roztworze końcowym. Zobaczcie, mamy mieszanie dwóch objętości. W wyniku tego powstaje trzecia objętość, czyli zmieniają nam się stężenia molowe. One już nie będą takie same, bo roztwór CaCl2 uległ rozcieńczeniu poprzez objętość, którą dodaliśmy Na2SO4. No, ale teraz możecie powiedzieć, ale chwila, przecież tutaj nic nam nie powiedziano o objętości. No oprócz tego, że są sobie równe, a to już jest całkiem konkretna informacja, bo możemy sobie zrobić założenie i policzyć dla V roztworu pierwszego równej V roztworu drugiego równej 1 decymetr sześcienny. I dzięki temu już wiemy, ile mamy moli Ca2+ i ile mamy moli SO4 2-. No bo ta sól dysocjuje na 1 mol Ca2+, czyli tyle, ile mamy moli soli, tyle mamy jonów Ca2+. I z tego będzie wynikała informacja, że liczba moli jonów Ca2+ jest równa 0,05 mola. Z kolei mogę też wyciągnąć liczbę moli jonów SO4 2-. To też 1 mol tej soli dysocjuje na 1 mol jonów SO4 2-, więc liczba moli SO4 2- jest równa 0,05 mola. Liczby moli są równe. No to teraz objętość roztworu końcowego i stężenie jonów końcowych, tak? Czyli stężenie jonów Ca2+ końcowe będzie równe liczbie moli, czyli 0,05, podzielić przez nową objętość. Nowa objętość tu założyliśmy, że bierzemy po jednym decymetrze sześciennym, czyli 1 plus 1 daje 2 decymetry sześcienne. Podzielić przez 2, czyli w tym przypadku to będzie 0,025 mol na decymetr sześcienny. No to teraz widzimy, że stężenie jonów SO4 2-, to ja już nie muszę go liczyć, bo widzę, że to będzie taka sama wartość, czyli 0,05 przez 2, czyli od razu napiszmy, że to jest 0,025 mol na decymetr sześcienny. I możemy teraz przejść do policzenia naszego iloczynu jonowego, który jest w tym roztworze, tak? Czyli krok drugi to będzie iloczyn jonowy. Iloczyn jonowy jest określany wzorem Ca2+ w tym przypadku razy SO4 2 minus. No to idąc dalej mam 0,025 razy 0,025 i odpalamy kalkulator. Czyli to jest 0 i 3 zera, 0 i raz, 2, 3 0 i mamy 6, 2, 5, 6, 2, 5, 6, 2, 5. To jest nasz iloczyn jonowy. Nie piszemy mu żadnej jednostki, tylko teraz się zastanawiamy, czy on jest większy czy mniejszy od KSO. KSO jest podane jako 4, razy 10 do minus 5. No to tu też sobie zapiszmy w ten sposób. Czyli możemy sobie powiedzieć, że to jest 6,25 razy raz, 2, 3, 4 razy 10 do minus czwartej. Czy teraz jest nam łatwiej to porównać z KSO? No zdecydowanie, tak? Czyli widzimy, że tu mamy 10 do minus czwartej, a tu 10 do minus piątej, czyli ta wielkość jest mniejsza, czyli iloczyn jonowy jest większy. Czyli jako krok trzeci sobie piszemy, że iloczyn jonowy, czyli Ca2+ razy SO4 2- jest większe od KSO, tak? Z tego wynika, że wytrąci się osad CaSO4. I sprawdzamy odpowiedź. Obliczenie każdego, za wniosek, za stwierdzenie. Osad się wytrąci, ponieważ iloczyn stężeń jest większy od iloczynu rozpuszczalności. Oni to zapisali słownie, my to zapisaliśmy, tak, wzorami. Czy my mieliśmy to uzasadniać? Przeprowadź odpowiednie obliczenia i odpowiedz, czy po zmieszaniu równych objętości, tak, wytrąci się osad. No to wystarczyłaby w zupełności odpowiedź, że tak, osad się wytrąci, tak, po zmieszaniu równych objętości. I nic więcej pisać nie musimy. Ok, to tyle w tym odcinku. Zapraszam Cię do kolejnych zadań z prawa rozcieńczeń Ostwalda. Nie, teraz robiliśmy z iloczynu rozpuszczalności. Myślę, że dla mnie to było łatwe zadanie. Ja do niego przed maturą nie będę wracał. Powodzenia w nauce. Hej!